Tak jak do e, Proszę Państwa, jesteśmy w dalszym ciągu na cmentarzu brudnowskim, tak jest. przed grobem Michała, Michała Kozłowskiego. Kozłowskiego. Tu, to był młody działacz narodowy, był drużynowym w, związku, drużynowym w Straży Narodowej Związku Ludowo-Narodowego. Był na placówce na Grochowie, kiedy napadła go bojówka PPS-u. Żydowska bojówka, no, krótko mówiąc. To właśnie oni e, lubowali się. To było już po zamachu, mają 27 e, rok, e, bodajże w czerwcu. Ranny był w brzuch od strzałów i umierał miesiąc czasu. E, młody chłopak, życie było przed nim, ale placówki nie opuścił, krótko mówiąc. Także my czcimy jego pamięć i yy, nawiązujemy do tego, żeby yy, chronić naszą młodzież, żeby się nie dała wykwawić, krótko mówiąc. Ech, ja mam jedną, proszę. proszę bardzo. Ale Ciągnąć za Nie mam zapałek. Nie Już Dziękuję bardzo. Proszę, proszę bardzo. To jeszcze... Co w Jak kupiłem to za palarkę taką wielką, ale się wzięła i popsuła. Tutaj kolega jest. U Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jest... No kiedyś ale to, to jest. No, kiedyś... O ładnie. No i to jest chód, żeby nie wypadł. Nie kończy lecimy. No dobrze. Koledzy, w intencji jego i przych, przy całej młodzieży, żebyśmy się nie dali wymordować. Jest bardzo ważne. Życie jest najwyższą wartością. Uchronić kolejne pokolenia przed kolejną rzezią, którą nam szykują. Zwłaszcza jeśli chodzi o prowokacje z Rosją, żebyśmy się rżnęli w bratobójczych walkach, wskazując nam niewłaściwego wroga. My będziemy wiedzieli, co zrobić z bronią, jak nam dadzą do ręki, ale oni nie chcą Polakom dać broni do ręki, bo wiedzą, wiedzą jakie mamy poglądy. Ale mimo wszystko. Wiedzą, że jesteśmy nie obliczali. Y, wiedzą, że w którymś momencie możemy odwrócić te karabiny w ich stronę, dlatego zostaliśmy rozbrojeni i rozbrajani przez lata. Ale żeby nie ginęła polska młodzież, która jest naszą przyszłością, y, zwłaszcza świadoma młodzież, nie ta, co tempo skacze po dyskotekach, po burdelach, po restauracjach, śpa. Y, Tatuuje się i tak dalej. Tylko taka świadoma młodzież, która nawiązuje do naszej tradycji, do naszej kultury słowiańskiej, żyje godnie, a już nie mówię o tym, że zna ideę narodową, którą definiował Roman Mowski i jemu podobni. Cieszymy się, że jesteście z nami, koledzy. Bo wstępuje w nas inny duch, że nie tylko dziadkowie zostają, bo ja już od 30 -tu lat tutaj chodzę na uroczystości i młodzieży widać jest, jest mało. Co chwila się pojawiają jacyś działacze, które tą młodzież odciągają. Wcześniej był to Roman, Dmosy, Roman Giertych, wyciągnął bardzo dużo młodzieży, przekupywał ją, teraz jest Braun. I tak po kolei. I szkoda tej młodzieży, żeby służyła jakimś... jakimś, jakimś kacykom, Nie, ale chodzi o to, że... Nie, jakimś ludziom, którzy robią karierę na tych młodych ludziach. Wiernym trzeba być narodowi, nie, nie jakimś prezesom, nie jakimś generałką, czy jak to ich nazwać. To jest fałszywa droga, że każdy chce być prezydentem. Choroba, nie, nie o! Choroba wodzowska. Słuchajcie, nie służymy wodzom, służymy narodowi polskiemu. Podstawowa sprawa. Pisząc taki porządnie Nie rzucim ziemi skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Polski naród, polski ród. Królewski szyb piastowy nie damy by nas glebił tak nam do tak nam do pomóżbu I modlitwa. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuścamy nasze winowanie. Nie bój nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista, światłoś wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Nie Dziękuję. Także bardzo łatwo tutaj trafić na tym skrzyżowaniu. Jesteś tak. tak, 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 tak.